Cześć, witam wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału FishingWay Channel. Słuchajcie, kolejny raz wybrałem się na tą miejscówkę, na której tutaj łowię. Także jestem znowu w tym samym miejscu, ponieważ, tak jak już mówiłem, lubię te miejsce i ryba tu gdzieś się kręci. I tutaj <laughs> zadowalają mnie te jesiotry, które tutaj ciągnę, a już ich parę wyjąłem z tej wody, także to mnie cieszy. Dzisiaj zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wiatr dosyć silny jest w miarę. Trochę mi to przeszkadza w łowieniu, w zarzucaniu żyłka się robi balon. No i to jest trochę źle, ale trzeba sobie jakoś radzić. W tych warunkach oczywiście znowu metoda i feder. Dumbbellsik ten sam. Tym razem o smaku nie ananasa, bo ostatnio łowiłem o smaku ananasa, teraz mam o smaku limonki. Tak samo żółty, fluo żółty, 8 mm. Koszyczek do metody i zanęta ta sama co zawsze tutaj. Na bazie mączki rybnej i dodane trochę leszczowej zanęty do tego. Wszystko to razem wymieszane. 2 mm pelet, właśnie ten już taki gotowy, też daję tak pół na pół do koszyczka. Mieszam to, no i zarzucam i czekam na branie, nie? Oczywiście. Pogoda dzisiaj jest wyśmienita, oprócz tego wiatru. Gdyby tego wiatru nie było, powiem wam, byłoby naprawdę upalnie, widzicie. A jest październik, to już jesień, a pogoda przyjemna. Także dzisiaj kolejny raz się tutaj wybrałem, zobaczymy, co tutaj się wydarzy na tym miejscu, na którym lubię siedzieć. Jeszcze 5 minut i przerzucę znowu i zobaczymy. Słuchajcie, jest ryba na kiju i to nie mała ryba. Zobaczcie, kolejny mój jesiotr z tego łowiska. Nie było mnie tu półtora tygodnia. Mówię, jadę dzisiaj.
Ale piękny, co? Chodź, pokaż się. Stój. Stój grzecznie. Zaraz jeszcze chwilkę cię wypuścimy, nic ci nie będzie. Zobaczcie, jaka torpeda znowu. Zmierzę go. Zmierzymy gościa. Ile masz? Ile ty masz? 1,10 m. Słuchajcie, 1,10 m. Także fantastycznie. Zaraz go odkażę. Tylko jeszcze fotę zrobię. Jedną. Albo ze dwie. Tylko sobie jeszcze fotki zrobię. Daj zrobić fotę, bo nie ma nikogo. Słuchajcie, nie ma nikogo, żeby mi ktoś zrobił zdjęcie. I tak to jest. Dobra. Trudno. Odkazimy rybę. Odkażacz. Odkazić rybę trzeba. Pokaż. Tak, odkazimy cię. No już pójdziesz do wody, już. Już pójdziesz. Dobra. Odkażony jesteś. Odkażasz do kieszeni. Tak. Zaraz cię. Słuchajcie, mój kolejny 1,10 m wraca do wody. Już chcesz iść? Już chcesz odpłynąć, czy jeszcze nie? No. Zmachałeś się, ja też. A już. Proszę. Proszę, jak pięknie odpływa. Słuchajcie, mój kolejny jesiotr. Tutaj to jest niesamowite. W tym roku wykupiłem zezwolenie na to łowisko i już mam chyba szóstego czy siódmego, już nie wiem, pogubiłem się, ale w każdym bądź razie pięknie. I to mi się podoba. Także było warto dzisiaj przyjechać. Rybka wypuszczona. Matę odstawimy i czekamy na następne branie. Słuchajcie, kolejna ryba na kniu. Kolejnego dnia, ale zobaczcie, co tu się robi, jaki wiatr jest. Nie wiem, czy w ogóle coś z naszą kamerą szarpie. Słychać. Także zobaczcie, co tu się robi na kołowrotku.
Ale ten wiatr daje pochwalić. Powiem wam, ta ryba jest ładna. Nie wiem, co tym razem mam na kiju. Poszedł z klipa już. Nie mam na klipie nic. Ale kołowrotek da. Muszę wyłączyć kamerę, słuchajcie, bo naprawdę nie będzie to znowu tak szybko. Znowu będzie jakieś 20 minut holu. Zobaczcie, co ja tu mam. To jest niesamowite. Wieczny dzień. Nie wiem, czy słychać coś w kamerze. A piękny. Z kolei następny. Dobra, dobra, czekaj, czekaj, chłopie. Ha. Zobaczcie, jaki klocek. Nawet się utrzymać nie da. Piękny. Mierzymy. Jeszcze szybko tradycyjna fota. Stój. Ale piękny jesteś. Dobra. Mierzymy. 118! Mój największy, 118 centymetrów. Dobra. Odkażacz. Dobra, już. Idziemy do wody zaraz. 118, mój największy. Tylko dojść do siebie. No. Dobra, już. Odpływaj. A, słuchaj, to jest niewiarygodne. Tak jest dzień wieczny. Ten wiatr zawija, że nie wiem, czy coś w kamerze słyszycie.
A ja tu już mam kolejną rybę i to jaką? Największy jesiotr, 118 cm. To jest dzień. Po to trzeba przyjeżdżać na ryby, żeby się emocjonować tymi rybami, żeby móc złowić, zrobić sobie fotę i wypuścić tą rybę w dobrej kondycji. Nic mu nie było, pięknie odpłynął. Także spokojnie. Słuchajcie, fantastyczny dzień dzisiaj. Jak na razie, oby tak dalej. Zmachałem się. Daje taka ryba czadu. Siła na kiju niemożliwa, a tym bardziej na federze, powiem wam. Coś fantastycznego. Ale udało się. Także już opanowałem ten feder, wiem jak z tymi większymi rybami sobie hole prowadzić. Te hole na tym kiju, bo początkowo to nie czułem tego kija tak, ale teraz już coraz lepiej. Słuchajcie, jest kolejna ryba w tym wieczny dzień. Znowu mam rybę i to nie mało. Nie wiem co mam, ale coś tam siedzi. Także jak widzicie, kolejna ryba znowu na kiju. Zobaczymy, czy się to uda wyjąć. Chyba karp. Jest. Zobaczcie, kolejna rybka jest. Nie. Och, ale wiatr. Zobaczcie, taki ciężko mi jest trzymać. Słyszycie, jak hula wiatr? A, rybę odkasić. Odhaczamy rybę.
Ryba odważona. Bierze jeszcze. Co to ma? 65 cm. 65. Proszę, odpływaj. Jak byście widzieli, kolejna ryba wyjęta dzisiejszego dnia. Ale zobaczcie, jaka tu jest fala, jaki jest silny wiatr. Zobaczcie na te trzciny, jak to wieje. Trudno mi nawet mówić do kamery, słuchajcie. Wiatr potęga dzisiaj, a ryba dominuje i bierze. To mi się podoba. Coś pięknego. A, karpik taki średni, można powiedzieć. Ale fajna tak samo jest. Słuchajcie, kolejny leszczyk się zameldował. Zobaczcie, taki w miarę fajny już. Powiem, około 45 do 50. Takie lepsze. Ale ten wiatr mi tu tak przeszkadza dzisiaj, że coś niesamowitego. Wypuszczam tego leszczyka. Ach, dobra. Ale wieje, ale wieje, powiem wam. Słuchajcie, jak widać, przy tej wietrznej pogodzie i leszczyk też bierze. Ciężko zauważyć branie na tym federze, bo po prostu cały czas <laughs> szczytówka drga. Ale jak jest branie takie konkretne, to widać. Nieduży, bo nieduży, ale jest tak. I znowu się trafiła rybka i wracamy jej wolność, zwracamy jej wolność, idziemy do wody. Słuchajcie, kolejna ryba. Ale to też nieduży ryba. Nieduży.
Jak widzicie, kolejny leszczyk znowu, także fajnie. Kolejny taki. I co? I zwracamy mu wolność do wody. Słuchajcie, kolejny dzień mojej federowej zasiadki powoli dobiega końca. Powiem wam, jestem cały happy. Dawno nie połowiłem tak jak dzisiaj. Piękne ryby wyjechały z wody, zameldowały się na macie. Udało mi się wyholować oczywiście na metodę. Z tym, że powiem wam, nie wiem, czy coś żeście słyszeli. Teraz też mówię w miarę głośno do kamery, po prostu dawno nie łowiłem w tak trudnych warunkach. Pogoda piękna, słoneczna, z tym, że bardzo wietrzna. Jeszcze w tej chwili wieczór już dochodzi, ale jeszcze ten wiatr hula. Na pewno słychać to w kamerze, także <laughs> ja miałem wielki problem, powiem wam, bo przy zarzucaniu, no to ciężko na tego federa tą żyłkę ułożyć na wodzie. Cały czas się robi balon, ale jakoś trzeba było sobie radzić. Mi to przeszkadzało, powiem szczerze, natomiast rybom w ogóle. Słuchajcie, piękne ryby, naprawdę. Coś wspaniałego. Oby częściej takie dni się zdarzały w wędkarskim dniu, tak jak u mnie. Także coś wspaniałego, naprawdę. Jestem happy, jeszcze raz to mówię. Happy, happy, happy. <laughs> Także wspaniale. Dobra, jeżeli wam się spodobał ten film oczywiście, to proszę dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i jak zwykle zapraszam do oglądania naszych następnych filmików z nadwody. I na dzisiaj to już wszystko dla was. Trzymajcie się. Cześć wam.